Adam Czyż, najlepszy wędkarz polonijny. Adam się śmieje. Najlepszy, tak, w tej chwili w roku 2011 wygrał ogólną klasyfikację Polsko-Kanadyjskiego Związku Wędkarskiego. Ostatnie zawody przebiegały tak, jak miały przebiegać, czyli złowił ryby i jednym punktem wygrał z Marianem Mulasem. Kilka słów o sobie.
No cóż, z imienia, nazwiska zostałem przedstawiony. Mam lat 59, od 1990 roku mieszkam w Kanadzie, dokładnie w Mississaudze cały czas. A wędkuję już od ponad, niestety, od ponad 50 lat. Zacząłem gdzieś w wieku lat 8-9 w Polsce. Później po przyjeździe do Kanady kontynuuję swoje pasje, bo to jest moje hobby. To po prostu jest taka rzecz, którą się lubi.
Czyli moje drugie pytanie było, od kiedy wędkujesz, czyli od młodzieńczych lat i twoja pierwsza wędka.
A pierwszą moją wędkę zrobił mój starszy brat. Jeszcze nie była nawet bambusowa, była to po prostu wystrugane patyki z leszczyny połączone jakimiś rurkami. No ale niemniej, jak na tamte czasy łowiło się jakieś drobne rybki, pamiętam płotki, okonie.
Czyli kolejne pytanie, metoda wędkarska, ulubiona metoda wędkarska.
Jedyna i najbardziej ulubiona to spławik.
Ulubiona ryba?
A okoń, szczupak, karp.
Z ryb jakby no, egzotycznych.
Z ryb egzotycznych to mogę powiedzieć, że w czasie pobytu na Kubie przed kilkunastu laty łowiłem barakudy, jakieś tam tuńczyki, ale nie za bardzo duże. I masę kolorowych ryb, których no nawet nazw nie znam z powodu tego, że to było ich tyle i różnokolorowych, że i tak różnych w wyglądzie, że niektórych to było po prostu strach brać do ręki, bo część z nich ma kolce i tak dalej, jest trująca, więc tego było mnóstwo, ale takie
Największe złowione ryby.
największe to, no powiedzmy, że największy to był na pewno karp około 15 kg, a 5-kilogramowy szczupak, ponad 4-kilogramowy pstrąg.
Ulubione miejsce wędkowania w Polsce,
W Polsce najwięcej wędkowałem z racji zamieszkania w województwie zachodniopomorskim. Bardzo dużo wędkowałem na rozlewisku Odry, gdzie Odra właściwa rozchodzi się na Odrę Starą i Regalicę, blisko granicy państwowej z Niemcami, jak również na okolicznych jeziorach poniżej Szczecina, w okolicach Gryfina. To takie tereny, gdzie najwięcej w sumie złowiłem swoich ryb podczas pobytu do czasu wyjazdu do Kanady.
a tutaj w Kanadzie, w okolicach Toronto?
No to tak jak praktycznie okolice Toronto, to jezioro Simcoe, Rice Lake, Scugog Lake, no te jeziora, gdzie poza tym są organizowane nasze zawody.
Jaka ryba najbardziej Ci smakuje? Oczywiście poza świeżą.
Bardzo drobny okoń, bardzo smaczny jest też sandacz, z tym, że może nie smażony, tylko pieczony, że tak powiem, z ziołami i masłem.
Twoje wędkarskie marzenie?
No, złowić rybę, której jeszcze nie złowiłem. Ryby, o których się dużo słyszy, dużo się czyta, o których piszą gdzieś tam w periodykach wędkarskich, bądź pokazują w telewizji, w programach. No jest jeszcze bardzo dużo ryb w różnych częściach świata, gdzie nigdy nie byłem i nie wiem, czy jeszcze kiedyś zdążę być.
Czyli który rejon świata chciałbyś zwiedzić? Alaskę, Norwegię, południe.
No, powiedzmy, że na Karaibach to już łowiłem ryby i mniej więcej wiem, jak tam wygląda wędkowanie, natomiast no nie byłem jeszcze nigdy w Norwegii, gdzie byli nasi koledzy ze związku, którzy połowili bardzo udanie ryb. Czytałem też i oglądałem program o połowie ryb gdzieś tam w rejonach Syberii, co na pewno też było ciekawym wydarzeniem, żeby tam pojechać.
Co Twoim zdaniem należy usprawnić w polonijnym wędkowaniu?
Są pewne ograniczenia, pewne rzeczy na pewno się nie da usprawnić, ale z wiadomych względów, choćby ograniczenia w możliwości rentowania łódek, poza tym rosną zdecydowanie ceny wynajmu łódek w marinach. Poza tym no, poszło daleko w ciągu tych 20 lat, dużo podrożało paliwo, koszty dojazdu na łowiska i tak dalej. Natomiast no, można chyba więcej organizować z powyższych względów, można więcej organizować zawodów na brzegowych, tak jak w tym roku choćby, gdzie liczba uczestników jest na pewno większa. No pewnie należałoby jeszcze trochę wyjść z reklamą poza ścisłe i dość zamknięte środowisko czytelników naszej gazety Gazeta czy słuchaczy Polskiego Radia Toronto.
Za kilka dni lecisz do Polski. Ja życzę miłego pobytu, szczęśliwego powrotu i dużo energii na zimowe wędkowanie.
Dziękuję bardzo.
A jeszcze na koniec, kogo najbardziej chciałbyś pozdrowić w Polsce?
No, w Polsce praktycznie żyje cała moja rodzina. No, najbardziej chciałbym pozdrowić dwóch moich wnuków, Aleksandra i Dominika, którzy mają 5 i 4 latka, także niebawem się z nimi zobaczymy.
Czyli dziadek pozdrawia swoich wnuków.
Wnuków, swoich wnuków.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia po powrocie.
Dziękuję bardzo, dziękuję również. Dziękuję bardzo.